Teraz może być trudne, ale prosiłbym Cię o absolutną szczerość.
No.
W cukiernictwie bardziej niż w jakiejkolwiek gałęzi gastronomii bardzo ważny jest wygląd, więc doskonała forma i przeciętny smak, czy doskonały smak i przeciętna forma?
No, wydaje mi się, że tutaj nie ma kompromisu.
A za chwilę dowiemy się, czy jesteś totalnym cukierniczym freakiem.
No.
Wizyta w najlepszej cukierni, czy wizyta w najlepszej restauracji?
Wiesz co, myślę, że w cukierni. Myślę, że w cukierni, bo jednak idąc do restauracji zawsze biorę deser. <laughs>
Torty to pierwsze skojarzenie ludzi, gdy myślą o cukiernictwie. Które ty wybierasz? To jest z białą czekoladą, czy to jest z ciemną czekoladą?
Wiesz co, tort ja wybieram ani nie z białą, ani nie z ciemną.
A chciałbym teraz się dowiedzieć, co sądzisz o naszym rodzimym rynku. Cukiernictwo lepsze w Polsce, czy cukiernictwo lepsze za granicą?
Ja powiem tak, po Mistrzostwach Świata wiem, że
Michał, chciałbym teraz, abyś odpowiedział na serię szybkich pytań. Możesz wybrać tylko jedną z dwóch odpowiedzi. Czy jesteś gotowy?
cały czas
Przy pierwszej konfrontacji spodziewam się jednej odpowiedzi. Zaraz zobaczymy, czy pójdziesz w tym kierunku. Czekolada biała czy czekolada ciemna?
czekolada ciemna, zdecydowanie.
A biała to w ogóle czekolada?
Znaczy, powiem tak, no, dużo osób uważa, że nie czekolada. No ja tam nie będę dolewał oliwy do ognia. Uważam, że biała czekolada daje możliwości dekoracyjne, no i daje kontrast do czekolady mlecznej i ciemnej. Ale stawiam na ciemną czekoladę, bo jednak to naprawdę walory smakowe, aromatyczne przemawia za mną.
Teraz może powiać trochę chłodem, ale raczej w tym pozytywnym znaczeniu. Lody gałkowane czy lody włoskie?
Ja osobiście uwielbiam lody włoskie i za dzieciaka zawsze jak gdzieś tam z rodzicami się jechało na jakąś wycieczkę, to było takie jedziemy, no ale lody z maszyny będą grane, więc to była zawsze rewelacja. Nie?
Kojarzysz lody w Mińsku włoskie?
Tak, kojarzę. To rewelka, po prostu tak, rewelka, po prostu zawsze, zawsze jestem przy budce, kolejka niesamowita, ale to jednak jest coś, co wszyscy będą, myślę, sięgać ze względu na smak dzieciństwa.
Od zawsze, nie? <laughs>
Nie?
Torty to pierwsze skojarzenie ludzi, gdy myślą o cukiernictwie. Które ty wybierasz? Te z białą czekoladą, czy te z ciemną czekoladą?
Wiesz co, tort ja wybieram ani nie z białą, ani nie z ciemną. Ja wybieram torty tradycyjne, śmietanowe, na trzech biszkoptach, takie klasyki, <laughs> jak to mówię za PRL-u. To był pierwszy tort, jaki złożyłem na praktykach i myślę, że ten tort to zawsze zostanie. I zrobienie takiego tortu to jednak jest, mi się wydaje, że największa sztuka. Jest to proste, ale zarazem Najtrudniej złożyć, żeby on był prosty. <laughs>
Jesteś absolutnym mistrzem czekolady, ale czekoladę można też tuningować. Gdybyś musiał wybrać tylko jeden rodzaj owoców do końca świata, to czy byłoby to orzechy jako dodatek do czekolady, czy owoce jako dodatek do czekolady?
Wydaje mi się, że orzechy, ze względu na to, że one fajnie łączą się z czekoladą i budują tą strukturę takiej chrupkości. Więc czy to będą migdały, czy to będzie orzech laskowy, czy to będą orzechy brazylijskie, jakiekolwiek inne, w połączeniu z czekoladą będą nadawały nam nawet w dodaniu w czystej postaci fajną strukturę takiej chrupkości i się przyjemnie je po prostu.
Teraz może być trudne, ale prosiłbym Cię o absolutną szczerość.
No.
W cukiernictwie bardziej niż w jakiejkolwiek gałęzi gastronomii bardzo ważny jest wygląd, więc doskonała forma i przeciętny smak, czy doskonały smak i przeciętna forma?
No, wydaje mi się, że tutaj nie ma kompromisów, więc ani jedno, ani drugie pytanie, <laughs> no, czy nie to, że pytanie, odpowiedź nie jest kompletna, tak? Musi być zawsze smak idealny i wygląd powinien być też idealny na zasadzie tego wyglądu estetycznego, takiego schludnego, czystego, niewypalcowanego, że tak powiem. Powinno być to smaczne z wyglądu, a w środku powinno nas po prostu powalić.
Okej. A chciałbym teraz się dowiedzieć, co sądzisz o naszym rodzimym rynku. Cukiernictwo lepsze w Polsce, czy cukiernictwo lepsze za granicą?
Ja powiem tak, po Mistrzostwach Świata wiem, że jesteśmy na bardzo wysokim poziomie i uważam, że nasze cukiernictwo nie odbiega w ogóle od cukiernictwa europejskiego, a wręcz bym powiedział, wydaje mi się, że nasze cukiernictwo jest lepsze ze względu na to, że my nie walimy tyle cukru do środka, potrafimy bawić się smakiem, mamy 4 pory roku, mamy różne owoce, różna sezonowość i po prostu jest to, ta gama nasza jest bardzo szeroka i jesteśmy, że tak powiem, zajebiści. <laughs>
<laughs> Przyklepuję. Faktycznie jest gdzie pójść. Jak ktoś chce, to wie gdzie pójść.
Tak, tak. Mamy możliwości, wykorzystujemy je w pełni.
No dobra, za chwilę dowiemy się, czy jesteś totalnym cukierniczym freakiem.
No.
Wizyta w najlepszej cukierni, czy wizyta w najlepszej restauracji?
Wiesz co, myślę, że w cukierni. Myślę, że w cukierni, bo jednak idąc do restauracji zawsze biorę deser. <laughs> Więc myślę, że cukiernia.
No dobra, dobraliśmy już prawie do końca, ale przed tobą trzy bardzo, bardzo trudne decyzje i musisz się mocno skupić. Gotowy?
Okej, gotowy.
Jeżeli inspiruje Was świat gastronomii i chcecie spotkać kolejne niezwykłe osoby, subskrybujcie. Uwaga, pierwsze, trudno jak nie wiem co. Sernik z rodzynkami czy bez rodzynek?
Z rodzynkami. <laughs> Ja jestem taki, że uwielbiam rodzynki i jestem właśnie należę do tej grupy rodzynkowej. <laughs>
Mleko do płatków czy płatki do mleka?
Wiesz co, no, nie lubię płatków. <laughs> Ale mleko do płatków.
Dobra. Majonez winiary czy majonez kielecki?
Winiary. <laughs> Tak, winiary.
Tak?
Ze względu na to, że u mnie zawsze używało się majonez winiary w domu, no i jednak to jest takie przyzwyczajenie z dzieciństwa, te smaki z dzieciństwa się mocno jakoś zakorzeniają, tak, że kielecki jest dobry, no ale jednak, że mama używała tamto, to ja też używam.
Mhm. Okej. Sentyment, sentyment.
Tak, sentyment, tak. Zresztą mama zawsze wszystko najlepiej robiła, więc <laughs> bez względu na wszystko.
Okej, mamy tutaj taki sentyment, że proszę moich gości o przygotowanie jakiegoś fajnego dania. No ciebie pewno poproszę o jakiś fajny deser, taki, który będzie można otworzyć w prostych warunkach. Co to będzie?
Wiesz co? Moim pomysłem, przez to, że czekolada jest po części takim konikiem, chciałbym pokazać prostą rzecz, o której wszyscy zapominają albo boją się zrobić. Jest to czekolada do picia. To jest nic trudnego, ale daje niesamowite spektrum możliwości.
Hmm?
Czy chcemy to zrobić w formie light, czy jakiejś bardziej tłustej, czy to jest lato, czy to jest zima, czy jesteśmy w drodze, możemy tak jak w kamperze, możemy ją bardzo szybko przyrządzić, a fajna jest, bo można ją parować z alkoholem, z przyprawami, ze wszystkim, a na zimę czekolada, alkohol, to wiadomo.
Hmm? No to już się nie mogę doczekać.
<laughs>
Kochani, za tydzień w niedzielę o 15:00 Michał przygotuje czekoladę w formie płynnej. Do zobaczenia.